Angiogeneza zachodzi wszędzie w naszym organizmie. Jak już powstajemy jako człowiek, to również niezbędny jest równolegle z każdą tkanką rozwój naczyń, bo wyjaśnijmy od razu, angiogeneza to jest powstawanie naczyń. I to, o czym dyskutujemy w trakcie dzisiejszego spotkania, to jest bardziej wykorzystanie mechanizmów związanych z angiogenezą do celów terapeutycznych. Na przykład nowotwór nie rośnie, jeśli nie dostaje pożywienia. To pożywienie muszą dostarczyć naczynia. Jeśli będziemy w stanie zahamować rozwój naczyń, które wspomagają wzrost nowotworu, będziemy mieli do dyspozycji bardzo intensywne, mocne leki przeciwko nowotworom. Zresztą takie preparaty już są codziennie w medycynie stosowane, ale miejmy nadzieję, że pojawią się kolejne, bardziej skuteczne i bardziej bezpieczne.